Zdarzają się chwile, gdy rzeczywistość posyła nam sygnały niemożliwe do zignorowania. Drobne zdarzenia, które pozornie wyglądają jak przypadkowe zbiegi okoliczności, nawet wtedy, gdy ich nie szukamy. Inaczej brzmiąca cisza, wiadomość, która niemal dotarła, lecz ostatecznie nie została wysłana. Obecność, która manifestuje się dokładnie w tym momencie, gdy podejmujesz decyzję o pójściu naprzód. W każdym procesie istnieje bardzo szczególny punkt głębokiego połączenia, gdzie na zewnątrz wszystko wygląda tak samo, jednakże w środku dokonała się przemiana. Prawdopodobnie od kilku dni, a może tygodni, odczuwasz niepokój. Niepokój, który nie jest lękiem, lecz dziwną pewnością. Tak jakby gęstość powietrza wokół ciebie uległa zmianie, jakby wspomnienia, odczucia czy nieoczekiwana obecność kogoś, kto fizycznie nie jest obok, nagle do ciebie docierały. Pragnę, abyś poświęcił moment na głęboki oddech i wsłuchał się w to, co twoje serce stara się ci komunikować od dłuższego czasu, nawet jeśli umysł próbuje to zagłuszyć, ponieważ to, czego zaraz doświadczysz, nie jest wymysłem ani przyjemnym zbiegiem okoliczności. To, co odbierasz, jest prawdziwe. Ten delikatny ucisk w klatce piersiowej, ta odmienna wibracja nie są ani wyobraźnią, ani desperacką nadzieją na to, żeby wszystko wyglądało inaczej. To potwierdzenie, że niewidzialna nić łącząca dwie świadomości została naprężona. Dzisiaj pragnę z tobą porozmawiać o osobie, która mimo prób powstrzymania tego, odczuwa coś, czego już nie może ukryć nawet przed samą sobą. Autentyczny lęk przed twoją utratą. To nie neurotyczny strach ego, które pragnie posiadać. To coś znacznie głębszego i bardziej pierwotnego, gdy ktoś, kto nosi twoją energię w swojej duszy, czuje, że naprawdę cię traci. Coś się w nim budzi. To nagłe, niewygodne i niepożądane przebudzenie. Przez długi czas ta osoba być może poruszała się przez życie z arogancką pewnością, że zawsze będziesz w pobliżu, dostępny, oczekujący, trzymający zapaloną świecę, podczas gdy ona decyduje, czy bezpiecznie jest podejść bliżej. Lecz energetyczna dynamika nie jest statyczna. W momencie, gdy się zmieniasz, w momencie, gdy twoja energia przestaje czekać, wysyłasz falę uderzeniową przez połączenie, która dotarła do centrum ich rzeczywistości. Nieważne, jak bardzo ta osoba starała się to ukryć, ile dumy zbudowała, czy ile racjonalnych usprawiedliwień stworzyła, by uniknąć uczuć. Na tej drodze jest moment, gdy dusza przestaje słuchać umysłu.
W tym momencie dusza słyszy pustkę, słyszy nieobecność i konfrontuje się z realną, namacalną i przerażającą możliwością, że nie będziesz już częścią jej przyszłości. I to właśnie dzieje się teraz. Podczas gdy słuchasz tego, nie potrzebujesz nieodebranego telefonu ani długiej wiadomości, aby wiedzieć, że to prawda. Wiesz to, ponieważ duchowe połączenia nie reagują na kalendarze ani logikę, lecz na wibracje. A gdy dusza drugiej osoby czuje, że zaraz straci swój energetyczny dom, zaczyna się poruszać. To, czego dowiesz się dzisiaj, pomoże ci zrozumieć, dlaczego ta zmiana następuje właśnie teraz i dlaczego dotyka cię tak głęboko. Często uznajemy, że cisza oznacza koniec. Ten dystans równa się zapomnieniu. Lecz w energetycznym świecie cisza często jest właśnie tą przestrzenią, w której dokonują się najgłośniejsze transformacje. Osoba, która być może wydawała się chłodna, zdystansowana lub zagubiona, teraz wchodzi w fazę, w której uświadomienie staje się nieuniknione. Zwykłe czynniki rozpraszające już nie działają. Ignorowanie własnych uczuć już nie działa. Coś pobudza ją do nieoczekiwanego ruchu. Reakcja, która nie wynika z świadomej woli, lecz z życiowej konieczności przywrócenia równowagi, którą zmieniłeś dzięki swojemu wycofaniu. Ale żeby zrozumieć, dlaczego ten strach przed twoją utratą jest tak silny i dlaczego wywoła coś niespodziewanego, musimy najpierw pojąć, co uczyniłeś. Być może tego nie uświadamiając sobie, zmieniłeś na zawsze zasady gry. Jeśli odczuwasz tę przemianę, zostaw w komentarzach słowo przemiana. Ty również się zmieniasz i to nieodzowna część całości. Przez długi czas twoja energia prawdopodobnie była skierowana na zewnątrz, zawsze w ciągłym ruchu ku tej osobie. Była to energia oczekiwania, wątpliwości, nieustannych pytań. Może spędzałeś noce zastanawiając się, czy on lub ona czuje, czy pamięta o tobie, czy twoja obecność ma znaczenie. Ta wibracja zrodzona z miłości często była postrzegana z drugiej strony jako wymaganie, jako subtelna presja, która paradoksalnie dawała drugiej osobie wystarczające bezpieczeństwo, by się nie poruszać. Podczas gdy ty podtrzymywałeś połączenie w samotności, druga osoba nie musiała niczego utrzymywać. Ale coś się wydarzyło. Być może ty, nie chcąc świadomie nauczyć się wybierać bardziej siebie, zacząłeś cofać swoją energię nie jako karę dla drugiej osoby, lecz jako akt miłości do siebie.
I w momencie, gdy wracasz do siebie, wibracja radykalnie się zmienia. To zjawisko znane jest jako fizyka pustki w duchowych relacjach. Natura, wszechświat i ludzka dusza nienawidzą pustki. Kiedy przestajesz gonić i nie wibrujesz już od potrzeby, w dynamice tworzy się pusta przestrzeń. Wcześniej ta przestrzeń była wypełniona twoją wytrwałością, twoją dostępnością, twoją stałą uwagą. Teraz panuje cisza. Lecz to nie bezsensowna cisza. To wewnętrzna nieobecność. Pragnę, abyś naprawdę pojął różnicę, ponieważ to istotne. Fizyczna nieobecność oznacza, że się nie widzicie. Wewnętrzna nieobecność powstaje, gdy nie jesteś już zależny od jego lub jej potwierdzenia. To moment, w którym puszczasz mentalnie i emocjonalnie oraz koncentrujesz się na swoim centrum. To właśnie to obecnie dotyka drugą osobę. Ponieważ wcześniej dałeś jej solidną pewność, że jesteś dostępny, wyobraź sobie dwie osoby trzymające naprężoną linę. Jeśli zawsze ciągniesz, druga musi tylko się opierać lub dryfować, lecz nie musi wkładać żadnego wysiłku, by ją trzymać. W momencie, gdy puszczasz linę, by zatroszczyć się o swoje ręce, druga osoba traci równowagę. Potykają się, odczuwają brakujące wsparcie, a to brakujące wsparcie staje się lustrem ich własnej prawdy. Bez twojej stałej energii, która karmiła ich ego lub poczucie bezpieczeństwa, ta osoba jest zmuszona generować własną energię, by skonfrontować się z własną samotnością i zapytać siebie, dlaczego świat nagle robi się zimny. On lub ona odczuwa, że twoja energia się przegrupowała, że twoje serce już się nie wydaje tak jak wcześniej i to wstrząsa bardziej niż jakikolwiek fizyczny dystans. Emocjonalna nieobecność jest dużo potężniejsza niż słowna wymowność. Osoba może przyzwyczaić się do tego, że nie piszesz. Może przyzwyczaić się do pauz, lecz nie do tego, by już nie zajmować tego samego specjalnego miejsca w twoim wewnętrznym świecie. W tym momencie wchodzi w życie prawo równowagi. Odwracając swoją uwagę, przestajesz naciskać. A gdy przestajesz naciskać, druga przestaje uciekać. Nie ma przed czym się bronić. A gdy obronna ściana upada, on lub ona konfrontuje się ze swoimi uczuciami. Jakby życie mówiło: teraz, tak, teraz jesteś gotowy na to, co do ciebie należy, by się ruszyć. Lecz ten ruch powstaje z dyskomfortu. Pustka, którą zostawiłeś po sobie, domaga się wypełnienia. A ponieważ nie jesteś już gotowy wypełniać jej okruchami czy jednostronnymi staraniami, wypełnić ją pozostaje tylko jednej osobie – jemu lub jej. Dlatego odczuwasz ten niepokój teraz. Dlatego czujesz, że jego energia cię szuka. Nawet jeśli nic nie mówi wewnętrznie, nie jest spokojny.
Przygląda się rzeczom, które wcześniej ignorował. Myśli o tym, co kiedyś uważał za oczywiste. Twoje energetyczne wycofanie nie zerwało połączenia. Wręcz przeciwnie. Oczyściło je z szumu i zostawiło tę osobę samą z prawdą, której długo unikali. A ta prawda, gdy spotka się w ciszy, działa jak bezlitosne lustro, które pokazuje nie tylko ciebie, lecz także te części siebie, które ukrywali w ciemności. Aby naprawdę pojąć, dlaczego ta osoba reaguje teraz, a nie wcześniej, musimy odwołać się do tego, co głęboka psychologia, inspirowana przez Carla Junga, nazywa cieniem i lustrem. Każda osoba nosi w sobie cień, niewidzialny worek, do którego wkładamy wszystko, czego nie chcemy o sobie uznać. Tam kończą się nasze lęki, nasze niepewności, a także nasza zdolność do bezwarunkowej miłości. Jeśli było nam boleśnie w przeszłości, gdy ta osoba odchodziła, usprawiedliwiała się lub zachowywała chłodnie, w rzeczywistości reagowała nie na ciebie, lecz na własny cień. Strach przed twoją utratą teraz przejawia się, by ujawnić coś, co zawsze było, lecz było ukryte za starymi ranami i mechanizmami obronnymi. Podczas gdy byłeś obecny i za nimi goniłeś, działałeś jako pojemnik dla ich projekcji. Jeśli istniał strach przed bliskością, mogli przekonać siebie, że jesteś zbyt napięty lub że czas był niewłaściwy. Ich logiczny umysł wykorzystywał twoją obecność, by usprawiedliwić swoje lęki. Ale teraz, gdy się oderwałeś, zabrałeś płótno, na które projektowali swój film. Teraz siedzą sami w kinie. Film nadal się toczy, lecz teraz rozumieją, że główny bohater i antagonista to ta sama osoba. Są zmuszeni skonfrontować się z cząstkami siebie, z którymi nigdy nie chcieli się mierzyć. I ten proces jest intensywny. To wewnętrzne spotkanie z cieniem nie jest łagodne, jest chaotyczne, bolesne i często opierają się mu całym swoim jestestwem. Dlatego właśnie w tym czasie może się wydawać, że są bardziej oddaleni niż kiedykolwiek, ale to nie jest odrzucenie ciebie. To ucieczka przed prawdą o sobie. Każda osoba nosi w sobie wiele masek. Te maski chronią nas przed bólem, utrzymują nas bezpiecznie w naszych ograniczeniach i pozwalają nam funkcjonować w świecie bez ciągłego konfrontowania się z tym, co naprawdę czujemy. Gdy ktoś ci odmawia, gdy buduje mury czy tworzy wymówki, często robi to nie dlatego, że ci nie chce, lecz dlatego, że akceptacja tego pragnienia wymagałaby od niego odłożenia maski, którą nosił przez lata. A to przerażające. Być widzianym. Być autentycznym. Przyznać, że potrzebujesz kogoś. Przyznać, że cię nie kontrolujesz. To strach, który paraliżuje wiele osób, szczególnie tych, które zbudowały swoją tożsamość wokół bycia silnym, niezależnym czy niewrażliwym.
Ta osoba, która w tym momencie doświadcza twojej nieobecności, przechodzi przez proces, który psychologia nazywa rozpadem defensywnego ja. Wszystkie struktury, których użyli, by chronić się przed bólem, zaczynają pękać. To nie dzieje się, ponieważ ty coś robisz im, lecz dlatego, że twoje wycofanie stworzyło przestrzeń, w której już nie mogą uciekać przed sobą. Wcześniej twoja obecność była wygodną tarczą. Mogli skupić się na tobie, na relacji, na zewnętrznej dynamice. Ale teraz, gdy ciebie nie ma, w ten sam sposób muszą spojrzeć do wewnątrz. I tam, w wewnętrznym zwierciadle, widzą własne odbicie, a nie twoje. Widzą swój własny lęk, swoją własną słabość, swoje własne głębokie pragnienie połączenia, którego tak długo się wypierali. Ważne jest, abyś zrozumiał, że to, co w tej osobie rozgrywa się teraz, nie jest liniowym procesem. Nie jest prostą drogą od zaprzeczenia do akceptacji. Jest walką. Jest wojną wewnętrzną między częścią, która pragnie otworzyć się na miłość, a częścią, która jest przerażona tym, co to by oznaczało. Ta wewnętrzna walka to właśnie to, co nazywamy oporem. I opór jest głośny, chaotyczny i często źle interpretowany. Czasami opór manifestuje się jako agresja. Czasami jako całkowite milczenie. Czasami jako pozorna obojętność lub nawet twierdzenia, które w ogóle cię nie obchodzą. Lecz za każdą z tych reakcji kryje się to samo – strach. Opór nie jest dowodem na brak uczuć. Jest dowodem na intensywność tych uczuć i to, jak bardzo zagrażają strukturze, którą zbudowali, by przetrwać. Jeśli ktoś ci mówi, że nic do ciebie nie czuje, podczas gdy jego ciało, jego energia i jego podświadome działania mówią coś przeciwnego, nie słuchasz jego słów, słuchasz jego duszy, a dusza nigdy nie kłamie. Może być przytłumiona, może być zagłuszana przez strach, lecz nie może wymazać prawdy. A prawda jest taka, że połączenie między wami istniało od początku, istnieje teraz i będzie istnieć, dopóki oboje będziecie to honorować. Wewnętrzna praca, którą ta osoba nieświadomie wykonuje, jest przykładem tego, co duchowe nauki nazywają nocą ciemną duszy. Jest to faza, w której wszystko, co kiedyś wydawało się pewne, rozpada się. Stare wzorce już nie działają. Mechanizmy obronne już nie chronią, a to, co pozostaje, to surowa, niczym nieochroniona prawda tego, kim naprawdę są.
Dla wielu osób ta faza jest najbardziej intensywna i bolesna w całym ich życiu. To jak umieranie starego ja, by nowe mogło się narodzić. I nic nie przyspiesza tego procesu bardziej niż pustka pozostawiona przez kogoś, kto był punktem zakotwiczenia ich energii. Ty byłeś tym punktem. Twoje wycofanie nie było okrutne, nie było zemstą. Było aktem miłości do siebie i paradoksalnie aktem miłości do nich, ponieważ dałeś im przestrzeń, której potrzebowali, by skonfrontować się ze sobą. Bez tej przestrzeni nigdy by się nie zmienili, nigdy nie złamaliby swoich własnych barier. Pozostaliby uwięzieni w tym samym wzorcu, powtarzając ten sam cykl unikania i oddalania. Lecz dzięki twojemu wycofaniu, dzięki twojemu wyborowi siebie, stworzyłeś warunki dla ich transformacji. I chociaż teraz może wydawać się, że nic się nie dzieje lub że się oddalają, wewnętrznie dzieje się wszystko. Mielą, przetwarzają, walczą. I ta walka, choć trudna, jest konieczna, by mogli przyjść do ciebie nie jako połowa szukająca całości, lecz jako cała osoba wybierająca ciebie z miejsca wewnętrznej prawdy. To bardzo ważne, abyś w tym okresie nie zinterpretował ich milczenia lub oddalenia jako odrzucenia. Nie jest. Jest procesem. A procesy potrzebują czasu. Jeśli interweniujesz zbyt wcześnie, jeśli próbujesz ratować ich przed ich własną nocą ciemną, zakłócasz to, co musi się wydarzyć. Twoja rola teraz nie polega na byciu tam dla nich w starym sensie. Nie polega na pocieszaś ich, ratować ich czy utrzymywaniu ich na powierzchni. Twoja rola polega na byciu stabilnym w sobie, na utrzymywaniu własnej energii zrównoważonej i czystej, na kontynuowaniu bycia sobą. Twoja obecność, nawet jeśli to odległa obecność, nadal oddziałuje. Nadal rezonujesz w ich polu energetycznym. I za każdym razem, gdy wybierasz siebie, za każdym razem, gdy wzmacniasz własne granice, za każdym razem, gdy żyjesz zgodnie ze swoją prawdą, wysyłasz im wiadomość energetyczną, która mówi: to jest możliwe. To jest sposób. Możesz również stanąć w swojej sile. Nawet świat snów staje się miejscem spotkania. W ciągu dnia ego tej osoby ze wszystkich sił stara się zachować kontrolę, budować mury i racjonalizować dystans. Lecz we śnie ego się wyłącza i dusza staje się wolna. Bardzo często na tym etapie zaczynasz mieć sny o nim lub o niej z niezwykłą żywością. Sny, które wydają się bardziej realne niż sama rzeczywistość. W tych nocnych spotkaniach komunikacja często bywa jasna i płynna. Są objęcia, przeprosiny i nieomylne komunikaty. To nie są tylko życzenia twojego umysłu. To autentyczne spotkania na poziomie astralnym, gdzie oboje już negocjujecie energię ponownego zjednoczenia, zanim się manifestuje w fizycznym życiu.
Jakby wasze dusze się koordynowały, podczas gdy wasze ludzkie osobowości nadal pracują nad wyrównaniem się. Jeśli ty również tak masz, napisz w komentarzach sny. Jesteśmy głęboko połączeni z niewidzialną, lecz namacalną rzeczywistością. Wszystkie te sygnały, zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne, mają tylko jeden cel – przygotować cię. Nie męczą cię wspomnieniem o kimś, kogo nie ma, lecz sprawiają, że uświadamiasz sobie, iż zgromadzona energia osiąga punkt krytyczny. Ciśnienie w systemie naczyń połączonych łączących was zbliża się do swojego maksimum. Opór, który ta osoba utrzymywała tak długo, rozpada się siłą jej własnych uczuć i niepodważalnej prawdy połączenia. Lecz i to bardzo istotne, abyś nie stracił odwagi na końcu. Zanim ta tama się złamie i woda będzie mogła płynąć do ciebie, najprawdopodobniej zauważysz ostatnie zagmatwane zjawisko. Tuż przed świtem noc jest najciemniejsza. I właśnie zanim osoba podda się miłości, ego prowadzi swoją ostatnią, najbardziej zaciekłą i najbardziej zwodniczą bitwę. Ważne jest, by mówić o fazie, która często jest najbardziej zagmatwana i bolesna na całej drodze. Moment, w którym większość osób traci wiarę i odchodzi. Kiedy dokładnie ma się wydarzyć cud? Jest całkiem możliwe, że pomimo wszystkich wewnętrznych oznak i synchroniczności, zewnętrzna rzeczywistość nagle pokazuje coś przeciwnego do tego, co wyraźnie mówi ci twoja intuicja. Możesz zauważyć, że ta osoba jeszcze bardziej się dystansuje. Nagle staje się chłodniejsza, bardziej lekceważąca lub ostrzejsza. Być może blokuje kanały komunikacji, wydaje się zbyt szczęśliwa publicznie lub przyjmuje radykalną postawę obojętności, jakby już dla niej nie istniał. Takie zachowanie w żadnym wypadku nie jest oznaką, że cię zapomniała. Wręcz przeciwnie, to jest to, co nazywamy szczytem oporu ego, ostatecznym potwierdzeniem, że jej wewnętrzna struktura się rozpada. By to zrozumieć, musimy uwzględnić naturę psychologicznego oporu. Wyobraź sobie, że rozciągana jest gumka. Aby wyrwała się do przodu z siłą, najpierw musi być odciągnięta do maksimum w przeciwnym kierunku. Im dalej jest odciągnięta, tym silniejszy i szybszy jej powrót do centrum. To, co teraz obserwujesz, to ostatnie napięcie. Ego tej osoby, część umysłu stworzona do ochrony jej przed bólem i wrażliwością, odczuwa śmiertelne zagrożenie.
Rozpoznaje, że przegrywa bitwę ze swoimi uczuciami. Miłość, którą odczuwa do ciebie, i strach przed twoją utratą stały się tak silne, że niszczą jej iluzję kontroli. W obliczu tej zbliżającej się kapitulacji ego reaguje defensywną przemocą. To napięta cisza przed burzą lub raczej ostatni ryk bestii, zanim zostanie oswojona. Ta osoba walczy nie przeciwko tobie, lecz przeciwko samej sobie. Jej ekstremalna chłodność to desperacki mechanizm obronny. Próbuje przekonać siebie i jednocześnie ciebie, że ciebie nie potrzebuje. Ponieważ przyznanie, że cię potrzebuje, oznaczałoby zburzenie wszystkich usprawiedliwień, których użył, by trzymać się na dystans. Oznaczałoby to przyznanie, że się mylił, że się bał i że nie jest tak silny i niezależny, jak udawał. Ten szczyt oporu to twoja próba. To moment, w którym życie pyta cię, czy bardziej ufasz temu, co widzą twoje fizyczne oczy, czy temu, co czuje twoje serce. Jeśli desperacko reagujesz na ten chłód, znowu go ścigasz lub domagasz się odpowiedzi, zdejmujesz ciśnienie z systemu i pozwalasz mu wrócić do swojej strefy komfortu. Lecz jeśli pozostajesz w centrum, jeśli rozumiesz, że ten ostry odwrót jest tylko preludium do załamania jego obron, to pozwalasz ciśnieniu wykonać swoją pracę. Ta faza jest paradoksalna i zwodnicza. Im głośniejsze zewnętrzne milczenie, tym głośniejszy wewnętrzny krzyk. Ta osoba żyje w nieznośnej sprzeczności. Każda komórka jej ciała woła o ciebie, podczas gdy jej sztywny umysł rozkazuje jej trzymać się z dala. To stan wewnętrznej wojny domowej. Obojętność, którą pokazuje na zewnątrz, wymaga ogromnej energii do utrzymania. Udawanie, że nic dla niej nie znaczysz, podczas gdy jej dusza krzyczy coś przeciwnego, jest wyczerpujące. A jak każdy wysiłek sprzeczny z naturą i prawdą, ten również ma bardzo krótką żywotność. Nikt nie może nosić takiej maski długo, nie niszcząc jej. Energia połączenia jest jak woda za tamą. Możesz budować wyższe ściany, możesz wzmacniać beton dumą i uporem, lecz jeśli rzeka nadal narasta, karmiona szczerą miłością i pustką, którą zostawiłeś za sobą, nieuchronnie nadchodzi moment, gdy struktura ustępuje. A gdy ten moment nadchodzi, nie dzieje się to cicho. To nie jest miękkie ślizganie się z powrotem do ciebie, lecz wewnętrzny wstrząs, który sprawia, że już nie może zaprzeczać własnej prawdzie. Osoba, która tak długo działała maskami, usprawiedliwieniami i dystansem, nagle zostaje przytłoczona siłą większą niż jej opór.
W tym momencie rozumie, że cena kontroli była zbyt wysoka, że stracił więcej, niż kiedykolwiek chciał przyznać. I właśnie wtedy, gdy ciśnienie wewnątrz staje się nieznośne, ściana się łamie. Nie dlatego, że zdecydował, lecz dlatego, że jego dusza nie daje mu innego wyboru. Teraz następuje nieoczekiwany ruch, który intuicyjnie odczuwałeś od samego początku tej drogi. Krok, znak, wiadomość, spojrzenie. Akcja, która jest jaśniejsza i prawdziwsza od wszystkiego, co pokazywał wcześniej. Nie z potrzeby, lecz z uświadomienia, że już nie może ignorować połączenia. Prawda do niego dotarła. A ta prawda zwraca cię do niego nie z niepewnością, lecz z ciszą, wiedząc, że jesteś miejscem, gdzie jego dusza może znowu oddychać. Jeśli przyjmujesz to przesłanie, napisz w komentarzach „przyjmuję”.